W dzisiejszym programie po emigracji będzie małe podsumowanie kwartału, podsumowanie pierwszego kwartału tego roku. Będą już ponad trzy miesiące, jak mam zarejestrowaną firmę w Polsce. I trochę osób pyta, co ja tu właściwie robię, co ja tu działam. I może Wam ten odcinek dzisiaj trochę to rozjaśni. Zapraszam. Wyrwałem się wcześniej z biura. Stwierdziłem, że nagram sobie odcinek znowu, znowu gdzieś w naturze. Po co mam się kisić w biurze? Ale mi się zrymowało. Zrobiłem sobie znowu notatki na moich magicznych karteczkach, których nikt nie potrafi przeczytać. I na podstawie tych karteczek zrobię dzisiaj odcinek. A dla tych, którzy wolą czytać, materiał macie również jako wpis na blogu w opisie filmu, tak jak prawie zawsze. To podsumowanie kwartału chciałbym zacząć odnośnie update do książki, ponieważ książka była głównym tematem tego kwartału. Dostarczyłem już wszystkie materiały do drukarni, a mi pozostało czekać. Dostałem wstępną informację, że w drugim tygodniu maja mają mi dostarczyć książki. Może by się wyrobili jeszcze w kwietniu, ale tak trochę wyszło głupio przez święta i przez weekend majowy, przez majówkę. Jak się okazuje, wtedy ludzie nie pracują. <laughs> W każdym razie w drugim tygodniu maja, ale coś mi tu skacze koło mnie, jakieś dzikie zwierzęta. W drugim tygodniu maja mam dostać te książki, czyli prawdopodobnie w trzecim będę je wysyłał. Jutro mam spotkanie z jakąś tam kobitką od Poczty Polskiej, podpisuję umowę w sprawie wysyłki. W sprawie wysyłki prawie trzystu książek. Przedsprzedaż jeszcze trochę będzie trwała. Oficjalny termin zakończenia jej to czternastego maja. Możecie sobie zanotować, jeżeli chcecie kupić trochę taniej w przedsprzedaży i z moim podpisem, z autografem, to do czternastego maja można jeszcze zakupić. Więc pozostaje mi aktualnie w sprawie książki czekanie. Mogę ten czas wykorzystać, by na przykład zacząć tę przeróbkę na e-booka, ponieważ więcej osób zakupiło e-booka niż książkę papierową. O dziwo, zawsze mówią, że w Polsce sprzedaje się więcej książek papierowych, a u mnie jakoś e-booków idzie więcej. I nie będę tego czasu teraz oczywiście siedział bezczynnie, nawet teraz nie siedzę, tylko się opieram na nodze, bo nie chcę siedzieć na tym pniu. Tylko biorę się za przeróbkę na e-booka. Dużo osób czeka na przeróbkę drugiej wersji e-booka, więc niedługo ja to zabieram. I miejmy nadzieję, że podobnie jak, jak wyjdzie druk papierowy, zacznę wysyłać, to podobnie również wyślę drugie wydanie jako e-booka. Ale tutaj drzewa powyrywane. To tyle, jeżeli chodzi o książkę. Przejdźmy teraz do samego podsumowania kwartału. Jakie cele były na ten pierwszy kwartał? Zawsze na kwartał stawiam sobie trzy cele. Pierwszy taki główny, główny cel i dwa takie poboczne, jak questy w R P G u. Quest główny, dwa poboczne. I tym pierwszym celem, najważniejszym było wystartowanie z przedsprzedażą książki, czyli postawienie jakiegoś swojego sklepu internetowego, który to obsługuje. Akurat nie stawiałem, o kurde, ale ten pień jest tutaj niestabilny. Akurat nie stawiałem własnego sklepu od zera, nie instalowałem żadnego sklepu, po prostu zdecydowałem się skorzystać z gotowego rozwiązania, z rozwiązania Shoplo. W sumie polecam, wszystko fajnie poszło sprawnie. Przy takim samodzielnym wydawaniu książki papierowej przedsprzedaż pomaga określić, jaki nakład jest do wydrukowania. Szacowałem, że będzie tego około trzysta czterysta i wydrukuję tysiąc sztuk. Jak się okazało, bardzo dobrze szacowałem, sprzedało się właśnie około trzysta sztuk i będę drukował pierwszy nakład tysiąc sztuk, więc to był pierwszy cel tego kwartału, start przedsprzedaży, ruszenie sklepu i określenie, jaki pierwszy nakład będzie drukowany. Drugi cel to ogarnięcie wszystkich spraw związanych z fizyczną książką. Gdy mam już przedsprzedaż, będę wiedział, jaki nakład będzie do drukowania.
To trzeba się zabrać za parę rzeczy związanych z książką papierową, ponieważ jest to trochę więcej pracy niż z e-bookiem. Musiałem załatwić redakcję i korektę takiego tekstu. Nie mogłem jeden do jeden wkleić tekstu, który wyszedł z redakcji, ponieważ jest to tekst częściowo techniczny, jest tam trochę spraw o gicie, o jakimś programowaniu obiektowym, jakieś takie dziwne rzeczy. I wiadomo, że redaktor tego słownictwa po prostu nie zna i musi sam się dowiedzieć niektórych rzeczy. I po prostu miał w tym tekście, który mi wysłał, jakieś takie pytania, że na przykład tutaj nie był pewien, czy to jest za słowo, czyli oprócz samego zlecenia tej redakcji, korekty, były jeszcze jakieś takie konsultacje, czytanie tego tekstu, sprawdzanie, co mi tu ten redaktor napisał, czy czasem nie zmienił mi sensu zdania i tak dalej. Po samej redakcji i korekcie był czas na przygotowanie do druku, czyli wybranie, jakie tam są czcionki, marginesy, generalnie jak to będzie wyglądało w druku. Miałem parę wersji, musiałem to konsultować z osobą, która robiła te przygotowanie do druku, ale się tu przewracam na te gałęzie. To zajęło bardzo dużo czasu, nie spodziewałem się, że przygotowanie do druku zajmuje aż tyle czasu. Po jakimś czasie dostałem już przygotowaną wersję do druku i tam oczywiście różne rzeczy się podczas tego procesu popsuły. Tutaj jakieś marginesy urwało, tutaj, nie wiem, jakaś spacja się wkradła i były takie ping-pongi. Wysyłam, nie wiem, dziesięć rzeczy, które znalazłem, które są popsute w tekście. Za dwa dni zostały naprawione. Później znowu czytam całą książkę, szukam jakiejś rzeczy. Tak tyle razy tę książkę przeczytałem, że już nie mogłem tego czytać. To było już takie męczące i stresujące. Wiesz, że jak książka idzie do druku, zostanie wydrukowane tysiąc sztuk i wiesz, że gdzieś są zawsze jakieś błędy. Po prostu już pod koniec akceptowałem, że nawet w pierwszym wydaniu książki, mimo tego, że wysyłałem poprawki na parę razy, przechodziło to przez profesjonalną korektę, redakcję, to i tak zawsze tam będą błędy, ale naprawdę jest to stresujące, gdy wiecie, że tyle tekstu jest drukowane i nie jesteście w stanie wszystkiego wyłapać. Przez to są kolejne wydania książek, jest wydanie pierwsze, drugie, trzecie, bo zawsze w profesjonalnych książkach zawsze znajdzie się jakiś błąd, jakieś drobne potknięcie. Jestem pewny, że mimo tego, że tyle razy zaraz poprawiałem w tej książce wszystko, była zlecona redakcja, korekta, parę osób to czytało, to na pewno gdzieś coś się jeszcze znajdzie. Po przygotowaniu do druku zostało podpisanie umowy z Pocztą Polską, jak to będę w ogóle wysyłał. Nie mogę przecież blokować okienka, nagle przyjdę do poczty i o, tutaj muszę trzy godziny wysyłać książki dzisiaj, bo tak, i wszystkim blokować. Dlatego e, załatwiam taką umowę, by mieć tę wysyłkę e, w miarę korzystnie. Jutro tą umowę podpisuję, już jest wszystko załatwione, dogadane. Tyle razy tam kobietą od poczty już gadałem przez telefon, w końcu podpisuję tę umowę. Czyli bawiłem się, w sumie ten pierwszy, drugi cel tego kwartału to była zabawa po pierwsze w takiego publishera, wydawcę książki, bo wydaję sam, i w dystrybutora, ponieważ sam sprzedaję, mam własny sklep, który to robi i sam wysyłam, czyli jestem mini wydawnictwem i mini sklepem. Naprawdę tu jest nierówno strasznie. I trzeci cel tego kwartału był związany z dostarczaniem treści, z dostarczaniem treści na bloga i na YouTube'a. Założyłem sobie, że na YouTube'a chciałem nagrywać przynajmniej dziewięć Filmów na miesiąc. Cel z regularną treścią udało się zrealizować. Materiałów pojawiało się dużo. Od początku roku regularnie przynajmniej dwa filmy na tydzień się pojawiały. Jestem zadowolony, że udało się tyle regularnej treści zrobić. Czyli takie były trzy cele. Własny sklepik, by startować przed sprzedażą, marketing tego i tak dalej. Drugi cel, przygotowanie do druku, wszystko co robi taki publisher, taki wydawca książek. Drugi cel to załatwienie wszystkich rzeczy związanych z wydaniem książki, czyli bycie takim mini publisherem, mini wydawcą. I trzeci cel, regularna treść na YouTube i na blogu, również to wypaliło. W przypadku rzeczy związanych z drugim celem, czyli bycie małym publisherem, małym wydawcą, jedna rzecz nie została domknięta, zostało domknięte przygotowanie do druku. Celem nie było, by to jeszcze wydrukować, celem było to, by po prostu przygotować wszystko, by to już można drukować i teraz po prostu czekam na realizację tego w drukarni, więc spoko. Trochę się to do kwietnia przesunęło, ale już mniejsza o to, zawsze mi trochę więcej czasu niektóre rzeczy zajmują. Już przywykłem, że zawsze sobie planuję więcej niż się udaje wykonać. Jedyne, co nie udało się zrobić, e, chciałem domknąć rzeczy związane z wysyłką, by mieć już tą umowę podpisaną i tak dalej. Się okazuje, że to domykam dopiero jutro, e, więc to jest jedna rzecz, która jest prawie domknięta, a jutro będzie domknięta, cele na kwartał zrealizowane. Teraz, pokazując Wam tego fajnego żuczka, do czego to w ogóle wszystko zmierza, e, z tymi YouTubami i wszystkim. Długofalowo chcę budować taką markę osobistą, ponieważ gdy chcę robić jakieś własne projekty, docelowo w ogóle e, chcę się utrzymywać własnych projektów, zrobienia jakichś własnych rzeczy, a freelancing mam tak jako plan B, bo dużo osób pyta właśnie, czy teraz jako freelancer jakie zlecenia wykonuję. Patrzę, właśnie mi żuczek uciekł gdzieś. Nieważne, uciekł sobie. Dostaję od czasu do czasu oczywiście jakieś tam oferty, by pracować jako freelancer przy jakimś projekcie, ale docelowo chcę się utrzymywać własnych projektów. Jak na razie się to udaje. Właśnie pierwszym projektem, teraz takim większym, jest ta książka papierowa. Buduję taką markę osobistą przez właśnie jakieś takie blogowanie, takie nagrywanie na YouTube'a, ponieważ gdy macie jakiś tam zasięg, to mając taką markę osobistą, mając taką markę osobistą, dużo łatwiej jakiś swój produkt po prostu sprzedać, coś z nim zrobić, ponieważ same zrobienie tego, programowanie tego, jak kiedykolwiek robiliście coś samodzielnie i próbowaliście to monetyzować, to same stworzenie produktu to tak naprawdę, nie wiem, niecała połowa pracy. Budowanie takiego czegoś, budowanie takiej marki osobistej, takiego zasięgu w internecie to niesamowicie mozolny i pracochłonny proces. Jak mozolnie przechodzę przez te drzewo, które się przewróciło, przez jakąś wichurę, czy może przez ten śnieg, który niedawno był. Ale długofalowo się to po prostu opłaca, bo jest to taka niesamowita dźwignia. Cokolwiek, co w przyszłości robicie, e, przez swój zasięg i masę osób, które was potem zna, otwierają wam się różne drzwi, które bez marki osobistej po prostu są nieosiągalne. Parę metrów dalej, znowu jakieś drzewo mi blokuje drogę. Tam znowu kolejne. Widzicie za mną, ile tych połamanych drzew tu jest.
Taki hardcore w tym lesie. Będę robił oczywiście jeszcze osobną taką retrospektywę tylko o wydawaniu tej książki, tylko o wydawaniu książki papierowej, taką obszerniejszą retrospektywę, a z takich wstępnych wniosków odnośnie samodzielnego wydawania książki, to na pewno na przyszłość, albo jakby ktoś robi coś podobnego, jakby chciał jakąś radę, to nie podawajcie terminu zakończenia przedsprzedaży, czy w ogóle terminu, kiedy ma to zostać wydane. Tak jak mówiłem, planowałem, jak zapowiadałem przedsprzedaż, że to będzie kwiecień albo maj i przez to miałem dużo stresu. Na przyszłość taki termin podawałbym dopiero, gdy się domknie przygotowanie do druku. Robiłem takie przygotowanie do druku samodzielne, taka zabawa wydawcę, robiłem to pierwszy raz samodzielnie i po prostu nie byłem w stanie tego określić, kiedy to będzie gotowe. Tak sobie rzuciłem kwiecień, maj i udało się wyrobić w tym kwietniu, maju, ale naprawdę było to niesamowicie dużo stresu. Po nocach się budziłem, bo myślałem, że się nie wyrobię. <laughs> Na przyszłość na pewno nie podam takiego terminu bez wcześniejszego domknięcia przygotowania do druku. To znacie już cele tego kwartału, co udało się zrealizować, ale oczywiście nie wszystko, co robiłem w tym kwartale, było związane, może powinno być związane bezpośrednio z osiąganiem tych celów, ale nie było. Robiłem również, robiłem oprócz tego różne inne dziwne rzeczy, na przykład konkurs Daj się poznać. Nie planowałem brać w nim udziału, ale jakoś tak wyszło. Maciej Aniserowicz z devstyle kropka p l zapytał mnie, czy nie chcę być patronem medialnym tego konkursu. Tak stwierdziłem, kurde, głupio, e, głupio ludziom polecać, by brali udział w konkursie, jak sam nie biorę udziału. Tak stwierdziłem. Miałem z końca roku taką gierkę w Phaserze, którą zrobiłem dla jaj, tak dla przyjemności, to myślałem, to może z nią się trochę pobawię. Jako taki mały side project ją rozwinę. W sumie wyszła z tego fajna seria na YouTube. Nagrywam teraz takie cotygodniowe development vlogi z tego projektu i patrzcie, kolejne drzewo mi tu blokuje. Omijanie drzew level pro. W ramach tego side projektu e, obrałem sobie dwa cele. Po pierwsze trochę poduczenie się JavaScriptu, ponieważ nigdy w JavaScriptie dużo nie robiłem i w sumie dużo się nauczyłem. Zanim zabrałem się za projekt, w ogóle nie wiedziałem, że istnieją takie standardy w JavaScriptie jak E S sześć i tak dalej. Wrzucałem kod źródłowy, bo jest to konkurs otwartym kodem źródłowym. Wrzucałem jaki wrzucałem, coś tam się uczyłem i po prostu parę osób mi pomagało, wrzucało jakieś pull requesty do projektu, by projekt był po prostu czystszy. I tu widzicie po raz kolejny, że po prostu uczymy się robiąc coś, nie czytając kolejnej książki czy oglądając kolejną serię tutoriali, tylko robiłem coś i w ramach tego się uczyłem i najwięcej się nauczyłem, bo to jest właśnie konkretny projekt, coś konkretnego trzeba zrealizować i nabyłem konkretną wiedzę przez to. Drugi cel to taki test monetyzacji gier webowych. Zawsze interesowały mnie aspekty biznesowe różnych rzeczy, jak na przykład takich gier webowych pisanych w Phaserze. I zrobiłem research na temat, jak można monetyzować takie gierki webowe. Dowiedziałem się sporo rzeczy związanych z szukaniem publishera, z szukaniem wydawcy. Przez co nie musimy tyle czasu wkładać w marketing.
I to będzie taki drugi cel tego projektu. Spróbuję zrobić taki, taką grywalną grę, nie wiem, na pół godziny, godzinę grania. Spróbuję znaleźć wydawcę, zobaczymy, czy coś mi za to zapłaci. Na pewno będzie to fajny eksperyment i nauczę się czegoś związanego z technologiami, z tym JavaScriptem i Phaserem generalnie. I przy okazji zrobię test, jak można monetyzować takie gry. Więc myślę, wyszła fajna seria. Aktualnie w development vlogach jest to seria, osiem filmów już tam jest. Możecie sobie zobaczyć poszczególne etapy, jak projekt jest rozwijany, research różnych tematów, jak właśnie monetyzacji i tak dalej. Naprawdę fajna seria z tego wyszła. Z podsumowaniem kwartału wraca oczywiście temat, jak efektywnie pracować, gdy pracujemy dla siebie i nie mamy nad sobą szefa, który nas pilnuje. Jak teraz spędzić ten czas produktywnie, jak się nie obijać. I czytałem niedawno wpis na blogu, na blogu True Valhalla, blogu autora tej książki o monetyzacji gier webowych, na podstawie której robiłem ten research do tego development vlogu. Research na temat monetyzacji gier webowych, ponieważ to osoba, która utrzymuje się z robienia gier webowych i monetyzowania ich. Naprawdę fajnie, naprawdę fajnego tego e-booka wydała z zebranymi informacjami na temat monetyzacji gier webowych. Wspomniał on tam o swoim codziennym rytuale, co tak dziennie robi, jak on pracuje. Wspomniał tam o takim suplemencie diety, który bierze do śniadania, który podobno pomaga mu się koncentrować. Jest to taki jakby wyciąg z zielonej herbaty, taka skoncentrowana zielona herbata, L-teanina. W każdym razie kupiłem to sobie i testuję to aktualnie. Wydaje mi się, że to pomaga, ale nie jestem pewny, czy to efekt placebo. I natrafiłem się na takie streszczenie książki Your Brain at Work. Wrzuciłem na bloga, na wpis do tego podsumowania kwartału ten film. Tam możecie to sobie zobaczyć. Jest tam streszczone parę takich rzeczy, jak możemy sprawić, by <laughs> nasz umysł się tak nie dekoncentrował. Nie wychodzi mi to nagrywanie na rowerze. Oprócz tego z rzeczy w tym kwartale trochę osób prosiło, by spróbować może nagrywać w terenie. Już parę takich filmów wrzuciłem, gdzie nagrywałem w terenie i o dziwo jest bardzo pozytywna reakcja na to. Sam się z tym trochę dziwnie czuję, ale w sumie fajnie się wyrwać wcześniej z biura i zamiast nagrać film w biurze, sobie iść gdzieś do lasu i sobie nagrać jakieś przewracanie na rowerze, przeskakiwanie przez jakieś drzewa na ścieżce. Niestety kończy mi się pamięć na telefonie. Jakoś nie pomyślałem, by przed wyjechaniem oczyścić sobie pamięć, by mieć więcej, <laughs> mieć więcej miejsca na nagrywanie. Dlatego kończę teraz nagrywanie w terenie i resztę podsumowania kwartału już nagram sobie normalnie laptopem po staremu. Z tymi drzewami na ścieżce naprawdę jakaś plaga. Póki mam jeszcze końcówkę pamięci, nagram może jeszcze przejście. Kolejny punkt w ramach podsumowania kwartału. Bardziej otwarłem się z blogiem i kanałem YouTube na współpracę reklamową. Między innymi jedna firma rekrutacyjna z Malty zaczęła z mną współpracować. Jeden materiał sponsorowany wrzuciłem, gdzie byli po prostu sponsorem materiału. Parę innych firm, rozmawiałem z nimi, jakieś tam prowadzę jeszcze rozmowy. Jedna rzecz, która się udała, odezwała się do mnie firma Szkoła Programowania Coders Lab. Są oni teraz partnerem mojej książki. Będą między innymi rozprowadzać swoją książkę wśród swoich kursantów. Na pewno będzie to fajna współpraca, na której obie strony na pewno mogą dużo zyskać. Oprócz tego, zaraz zerknę do mojej ściągi, oprócz tego z takiego podsumowania kwartału na YouTube dobiło prawie do miliona wyświetleń, do miliona łącznych wyświetleń filmów, więc na pewno jest jakiś tam sukces na tle innych kanałów, na pewno jest to nic, ale jestem zadowolony, że tyle udało się na razie osiągnąć. Z innych rzeczy w tym kwartale grupa facebookowa tego bloga przekroczyła już trzy tysiące czterysta użytkowników.
Na pewno jest to fajna liczba, fajna społeczność tam powoli zbiera i taka prosta zasada, be cool, don't be an asshole, główna zasada tej grupy. I większość tego trzyma, jak jest ktoś jakiś toksyczny albo um, przychodzą ogłoszenia z działów H R i robi się z tego znowu słup ogłoszeniowy, to jest to wszystko usuwane i grupa się trzyma w miarę czysto. Pojawiła się rozmowa w podcaście DevTalk, um, możecie sobie zobaczyć ten odcinek. To też na pewno ciekawa rzecz z tego kwartału. Mogłem tu porozmawiać z Maciejem o junior developerach, fajny odcinek. I co do dalszych planów, na pewno chcę domknąć najpierw jedną rzecz, zanim zabiorę się znowu na coś, za coś nowego, trochę odpocząć i później zabrać się coś nowego, inaczej po prostu się wypalę. Tak nie można się rzucać z jednej rzeczy dużej na drugą dużą rzecz. Ale parę rzeczy chodzi mi już po głowie, mogę o nich wspomnieć. Między innymi chodzi mi po głowie założenie podcastu, w którym rozmawiałbym z ludźmi o projektach, takie retrospektywy, jak sam lubię robić, tylko w formie podcastu z jakimś gościem. Plan finansowania mojego bloga i kanału YouTube to oczywiście robienie jednego produktu premium na rok. Tak myślę, że zacznę sobie jakieś prace koncepcyjne nad produktem, który ruszy w okolicy dwa tysiące osiemnastego. Rozważam albo nagranie jakiegoś kursu, albo coś w rodzaju takich fiszek audio dla programistów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To są na razie wstępne pomysły. Możliwe, że zrobię całkiem coś innego. Potencjalnych dalszych planów, zależnie od tego, jak wyjdzie eksperyment z tą grą webową, którą robię w ramach konkursu Da się poznać, to możliwe, że zabiorę się za jakąś grę webową, jakąś edukacyjną grę muzyczną, webową. Na pewno nie coś tak ambitnego jak Note Fighter, może coś mniejszego. Zobaczymy, może taki mały projekt zabiorę. I kolejna rzecz po domknięciu wysyłki książki, po domknięciu tematu książki w końcu zabiorę się znowu za więcej programowania na YouTube. Dużo osób pyta o kontynuowanie o wzorcach projektowych. Niektórzy wołają o LibGDX, niektórzy o Phasera. Zobaczymy, coś z tego, coś z tego na pewno się wznowi. Jeszcze o LibGDX muszę nagrać oczywiście filmy w ramach tej akcji crowdfundingowej, która była. Tam obiecałem nagrać ileś tych filmów i muszę w końcu to ponagrywać. Udało się też podpisać umowę w sprawie sieci partnerskiej na YouTube. Podpisałem umowę z siecią partnerską LiveTube. Na razie dużo z tego nie wynikło, ale na pewno jest taka ciekawostka jako rzecz, która udało się zrobić w tym kwartale. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Aktualnie dużo z tego nie wynikło. Może w przyszłości będą z tego jakieś benefity. I to tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie kwartału. Większość rzeczy udało się osiągnąć, parę spraw jest jeszcze do domknięcia i trzeba myśleć, co dalej. Trzeba domknąć jedną rzecz i później myśleć, co dalej i w międzyczasie może trochę odpocząć, się nie wypalić. I to tyle na dzisiaj. W następnym programiście po emigracji widzimy się za dwa tygodnie. Cześć.